Dzień dobry, witam Państwa. Ja będę dzisiaj chciała opowiadać o dwóch rewolucjach. Pierwsza, ta cyfrowa, to ją znacie, wszyscy o tym piszą, mówią i rozważają. Druga już jest mniej oczywista, mianowicie wynika z tego, że na rynku pracy będzie coraz więcej osób neuroróżnorodnych. Te dwie rewolucje przekładają się na wyzwania nowe dla organizacji, dla pracodawców, dla systemu edukacji również. Zacznijmy od rewolucji cyfrowej. dwa tysiące dwudziesty drugi rok zostanie zapamiętany, przynajmniej ja tak twierdzę, jako rok, w którym sztuczna inteligencja okazała się mieć fantazję. Jeżeli popatrzycie na takie aplikacje, programy jak G P T trzy, no to zobaczycie, że potrafi tam pisać świetne bajki i opowiadania fantastyczne. Jeżeli zaczniecie sobie wypróbowywać DALL-E albo Craiyon, albo różne inne programy, to zorientujecie się, że tak naprawdę też ma fantazję w rysowaniu i w malowaniu. Co to oznacza? To oznacza, że wbrew temu, co jeszcze niedawno nam się wydawało, sztuczna inteligencja może wkraczać w wykonywanie zadań, które do tej pory były tak naprawdę zastrzeżone tylko dla nas ludzi. Do tej pory uważaliśmy, że przede wszystkim inteligentne algorytmy, inteligentne maszyny i urządzenia, czy inteligentne systemy będą nas, y, zastępować w wykonywaniu zadań, które są rutynowe. O tym, jak, na czym to polega, jakie są mechanizmy, nie będę dzisiaj opowiadać. Napisałam parę książek z Renatą Włoch, także jeżeli macie ochotę, odsyłam do naszych publikacji. Chciałabym mówić o rzeczach trochę mniej oczywistych, które nie zawsze się kojarzą ze sztuczną inteligencją. Mianowicie wiemy o tym, że ten świat nas wciąga. W szczególności ci, którzy spróbowali, y, gier wideo albo weszli kiedyś w social metaverse, nawet jeżeli są dorosłymi, wiedzą, jak ciężko jest wrócić do naszej rzeczywistości. My chcemy używać i używamy rozwiązań bazujących na sztucznej inteligencji, programów, aplikacji, urządzeń, maszyn, dlatego, że nam jest łatwiej. Dlatego, że zabiera nam te zadania, które są nudne, które są uciążliwe, żmudne, których trzeba się trochę wysilić, czy to fizycznie, czy umysłowo. Na przykład jak pomyślicie, kiedy ostatni raz planowaliście podróż z taką zwykłą, wydrukowaną mapą? Albo kiedy staraliście się zapamiętać, jak gdzieś tam dojechać, w sensie przejeżdżam przez miejscowość X, skręcam w lewo, w prawo, a potem wchodzę, wja-, wjeżdżam w drogę trzysta pięćdziesiąt siedem, cokolwiek. No już tego nie robimy.
A tymczasem są badania, które pokazują, że to, co my robimy i czego doświadczamy i w jaki sposób wykorzystujemy naszego mózgu, wpływa tak naprawdę na jego neuroplastyczność i na nasze umiejętności i możliwości. Badania przeprowadzone na londyńskich taksówkarzach, którzy przechodzą dwuletnie, bardzo trudne szkolenia, a następnie egzaminy, wykazały, że przez to, że trenują swoje przestrzenne, orientację przestrzenną, to w ich mózgach rozwija się tylni hipokamp, który właśnie za tą orientację jest odpowiedzialny. Co to oznacza? To jeszcze raz. Mózg to jest organ, który rozwija się w zależności od tego, co my robimy ze sobą. To, co doświadczamy i czego nie doświadczamy, to, co robimy z własnym ciałem, czego się uczymy, jakie umiejętności kształtujemy, jakie kompetencji nabywamy, ma bezpośredni wpływ na rozwój funkcji w naszym mózgu. No i odwrotnie, w momencie, kiedy czegoś nie doświadczamy, no to rzecz jasna, nasz mózg przestaje rozwijać neurotypowe funkcje. W przypadku dzieci to one mogą się wręcz nie wykształcić. No właśnie, tych dzieci neuroróżnorodnych jest coraz więcej. Może jeszcze wyjaśnię, co to jest ta neuroróżnorodność. To jest taka idea, która mówi o tym, no, że właśnie część społeczeństwa ma inaczej funkcjonujące różne mózgi, różne funkcje w tych mózgach są wykształcane. No i mamy różne szufladki pod tą pod tą neuroróżnorodność. Na przykład może to być A D H D, może to być spektrum autyzmu albo niepełnosprawność intelektualna i różne inne. I teraz chodzi o to, że sztuczna inteligencja, czy w ogóle rozwój tych cyfrowych aplikacji, programów bazujących właśnie na sztucznej inteligencji może doprowadzić do tego, że będzie jednym z czynników, które wpływają na wzrost liczby osób neuroróżnorodnych, a już jest ich sporo. Badania z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli sprzed pandemii, pokazują, że już jest około osiemnaście procent dzieci, w tym dziewięć, między dziewięć a dziesięć dzieci jest, procent jest z A D H D, dwa i pół procent z autyzmem. Z tych autyzmem to rośnie. W dwutysięcznym roku, z tego co ja pamiętam, rodziło się jeden na sto pięćdziesiąt dzieci z autyzmem, ze spektrum autyzmu. Teraz to jest jeden na czterdzieści cztery. Co to oznacza? No, oczywiście jest to wyzwanie dla systemu edukacyjnego u nas i wszędzie na świecie, ale również to oznacza, że za chwileczkę będziemy mieli duży udział neuroróżnorodnych pracowników na rynku pracy i organizacje, czy chcą, czy nie chcą, będą się musiały z tym w jakiś sposób zmierzyć. Ta ilość nie będzie pozwalała na to, żeby tych ludzi izolować.
No więc e, oczywiście też e, jest wiele powodów, dla których on to powinniśmy robić. To znaczy tworzyć taką kulturę organizacji, która jest inkluzywna, włączająca, która jest otwarta. Czemu? Bo też badania pokazują, że w tym świecie innowacji cyfrowych tak naprawdę neurotypowe zespoły, czyli zespoły, które budują neurotypowi pracownicy, nie są w stanie sobie poradzić z innowacjami. Potrzebujemy zespołów mieszanych i tych neurotypowych, i tych neuroróżnorodnych, żeby zrozumieć tak naprawdę, poczuć, o co chodzi w cyfrowej transformacji i zobaczyć w niej szansę dla mm, naszych organizacji. Podobnie jest, jeżeli chodzi o same osoby neuroróżnorodne. Jeżeli zmienimy nasze postrzeganie neuroróżnorodności, to zobaczymy, że to są osoby z potencjałem, osoby, które w inny sposób przetwarzają informacje, ale właśnie dzięki temu widzą, czują, rozumieją inaczej i mają szansę na to właśnie, żeby być tymi innowatorami. I oczywiście budowanie zespołów, w których są osoby neuroróżnorodne, pokazywanie tego, jak można w takich zespołach współpracować, nie jest oczywiste. Czasami to są proste rozwiązania. Można na przykład zmienić oświetlenie, można pozamykać okna, można zmienić muzykę, można przestawić biurka, można zapewnić komuś, że ma swoje biurko i że nikt nie będzie przy nim siadać. Ale jak już przychodzi do współpracy, do rozwiązywania konfliktów, to to nie jest takie oczywiste. Potrzebujemy liderów, którzy będą rozumieli neuroróżnorodność. A ci najlepsi liderzy, no to oczywiście są liderzy neuro, neuroróżnorodni. Przy czym znowu badania pokazują, że jeżeli chodzi o prezesów spółek, to tam nikt się nie przyznał do deficytów z obszaru neuroróżnorodności. Już jest lepiej troszeczkę niżej, mianowicie kierownicy, mm, tak, siedem procent. Przy czym cztery na pięć osób mówi, że mm, lepiej o tym nie pisać, nie mówić. No skąd ten strach przed ujawnieniem? No to jest prawie oczywiste, no bo oczywiście jeżeli jesteśmy neuroróżnorodni i neuroróżnorodność jest postrzegana z perspektywy deficytów, no to to oznacza, że możemy nie być awansowani, że możemy być tak naprawdę tylko postrzegani jako problem dla organizacji, że no różne, że wiadomo. Więc potrzebujemy tak naprawdę liderów, którzy są neuroróżnorodni i którzy no, ujawnią się, którzy sprawią, że pracownicy również dostrzegą to i będą też mogli się ujawnić i wtedy będzie łatwiej budować, no właśnie, taką organizację opartą na tej otwartości, inkluzywności, a jednocześnie innowacyjności.
No więc <laughs> pozwolicie, że ja to zrobię. Proszę Państwa, mam totalną dysleksję. Właściwie no nie potrafię pisać ortograficznie i stylistycznie. Jak się zdenerwuję, to również nie potrafię dobrze czytać i dla mnie jest problemem skoncentrowanie się nawet na najprostszej instrukcji obsługi. Mm, no mam też takie swoje odjazdy, no nie? Znaczy w sensie takim, że patrzę się, niby słyszę, niby jestem, <laughs> ale mnie nie ma. No teraz to się nazywa mindfulness, ale no wiecie, mama była przerażona. Miała swoje sposoby. Mm, co jeszcze? No, nie potrafiłam kiedyś chodzić. Nie to, że nie chodziłam, biegałam. To znaczy przemieszczałam się bardzo szybko, jak mi kazali chodzić, znaczy chodzić, no to wtedy robiłam tak. No wiecie, mam ten taki swój chód cały czas. No i właściwie jak stałam, to robiłam tak, jak chodziłam, to robiłam tak. I właściwie jeszcze znajomi z liceum tak mnie chyba pamiętają. Zatraciłam to coś, jak się urodziły dzieci, chyba ze zmęczenia. I rzecz jasna, miało to wpływ na mój, moją karierę zawodową. No bo wyobraźcie sobie, no nie udało się zostać modelką, no nie, no bo kurde, na wybiegu no, <laughs> nie wpuścili mnie. No również w gastronomii nie miałam sukcesu, no bo myliły mi się stoliki, zamówienia, naprawdę szybko mnie zatrudniali, ale również szybko mnie niestety wyrzucali. No na szczęście udało się z uniwersytetem. Jestem profesorem U W. Jestem kierownikiem Katedry Transformacji Technologicznej na Wydziale Nauk Ekonomicznych U W. Prowadzę, zarządzam jednym z najbardziej innowacyjnych zespołów, który się nazywa D L A B U W, gdzie badamy właśnie zmiany, mechanizmy, konsekwencje transformacji cyfrowej dla społeczeństwa i dla gospodarki. Zarządzałam projektami krajowymi, tymi naukowymi, jak również komercyjnymi, ale też międzynarodowymi w ramach Horyzontu. Mam sporo sukcesów i wiem, jakie mam kompetencje, jakie mam przewagi. Jestem kreatywna, mam różne wizje. Jestem optymistycznie nastawiona i ciągle mam energię do działania i nią zarażam innych. Naprawdę tysiące pomysłów, a jednocześnie pasję do pracy, pasję do ludzi, ale też mam to coś. Ja wiem, co to jest neuroróżnorodność. Ja wiem, jak budować zespoły i wiem, co to znaczy transformacja cyfrowa. I tu i tam potrafię postawić granice, wiem, gdzie są szanse, gdzie są zagrożenia. No właśnie, i takich ludzi potrzebujecie. Dzięki.